Siema, z tej strony Dziadek N R G. W tym poradniku pokażę wam, jak zainstalować grę Stranded dwa oraz jak wgrać do niej spolszczenie. Zaczynam. Najpierw pobieramy paczkę. Link do niej pobrania wrzucę wam w opis. I pełną i wypakowujemy na pulpit. I najpierw otwieramy instalkę. Musimy troszkę poczekać. Next, next, next. Y, next, mm, next. Create the icon i install. I nam się ładnie instaluje. Dobrze, i finish. Dobrze, i tu mamy całą grę. Teraz robimy tak, otwieramy nasze spolszczenie. Mamy dwa pliki, mods i readme. To jest tylko o, o, ogólnie całego spolszczenia i mods. Tego. Teraz robimy start. Mój komputer i wchodzimy tam, gdzie zainstalowaliśmy grę. W moim przypadku to jest C i stranded dwa. I teraz to po prostu przerzu-, mods przerzucamy tu. Tak, na wszystkie. I w tej chwili nam się przenosi wszystkie pliki potrzebne do spolszczenia. O. I tak to już możemy zamknąć. To też. I żeby wam udowodnić, że gra działa razem ze spolszczeniem wgranym. Siema, to znowu ja, tylko tyle, że po krótkiej przerwie. Jak widzicie, gra naprawdę działa i jest po polsku, mam nawet flagę Polski. Opcje, edytor. Tutaj robimy swoją mapkę, że tak powiem. Teren. Nara, pamiętajcie, suby, łapki w górę.